Boom.
Jeśli coś ma być zrobione porządnie.
Headshot.
Dobra, ciekawe, co powiesz na to, Archaniele.
No to nic nie powiemy.
Jazda!
Aktywny.
Wysłali ciężkie mechy.
Ten problem powinien rozwiązać się sam.
Popatrz. Ja temu mechowi przeszkadzać nie będę.
Systemy obronne wyłączone.
Hi.
Zdjąłem ten cel.
Amunicję muszę podnieść. Już ty... O, jaka pizda. Jaka pizda. No coś ty.
To chyba wszyscy. Przyjdź do mnie, zanim się przegrupują.
Musimy się przygotować. Przyjdź do mnie.
No właśnie to zrobiłem.
Świetnie ci idzie, Shepard. Nie mogą mnie tknąć. A przy okazji dopadliśmy Jarota. Polowałem na tego sukinsyna od miesięcy.
Zostały nam jeszcze błękitne słońca i krwawa horda. Myślisz, że się wydostaniemy?
Może. Przekonajmy się, co kombinują. Zebrali po drugiej stronie posiłki. I to duże, ale nadal nie przechodzą przez most. Na co czekają?
Na zaproszenie.
Co to było do cholery?
Cholera! Wdarli się na niższy poziom. W końcu poszli po rozum do głowy. Lepiej tam zejdź, Shepard. Ja popilnuję mostu.
Rozdzielmy się na dwójki. Ktoś z mojej drużyny zostanie tutaj.
Na pewno? Kto wie, co znajdziesz tam na dole.
Gówno. Zid.
Zaid, zostaniesz z Garrusem. Nie daj mu umrzeć.
Przyjąłem. Dzięki, Shepard. Lepiej ruszaj.
Idziemy.
Zejdź poziom niżej. Drzwi do piwnicy są po zachodniej stronie głównej sali, za schodami. Pokieruję tobą przez radio, jeśli to konieczne. Tylko się pośpiesz. Powodzenia.
No bardzo, wiesz. Nie trafię, no. Aż takim nobem nie jest.
Biegnij do konsoli i zamknij osłony, zanim się tu dostaną.
Rozpoczęto zamykanie. Zasłona zamknięta.
Jeszcze dwie osłony. Szybko zamykaj.
Bierzemy snajperę i jedziemy. Tam jest jeszcze jeden chyba. Are you fucking kidding me?
Rozpoczęto zamykanie.
Znajdź i zamknij duże osłony.
Jep, ale urwał.
Zasłona zamknięta.
Jeszcze jedna osłona! Szybko!
No przełaź przez to. Co pokażę mały prezent. Kurwa, lol, ale ich tam było trochę sporo. Sorki. Pokazałem mu prezent. Prezencik chociaż. <laughs> Jeszcze dostał po buta. Teraz im pokażę ten prezent. Ale słodziak. Ale patrzcie na to teraz. Cyk. Jeb. Jeb. O, ale jebnął. Jeb.
Rozpoczęto zamykanie.
Patrz na to.
Zasłona zamknięta.
Ej, no czemu nie chciał strzelić?
Wracaj tu, Shepard! Wchodzą drzwiami!
A, rozerwać się na strzępy!
<laughs> Kabania.
Osłaniaj mnie, ja się zajmę Archaniołem.
Wrogowie!
Na co jest ta spluwa? Czekajcie.
No to
LOL. Huhu.
Jednego mniej.
Elo, bez jaj. Jak mu tym miotaczem pierdolnę, to go będzie boleć. Łoza. See ya. Nie trafiłem, dobra. Wyjmijmy coś lepszego.
Dzięki, Shepard. Mało kto